Dzisiaj rozmawiamy kolejny raz z detektyw Małgorzatą Marczulewską na temat zdrad. Teraz będziemy przedstawiać Wam, drodzy widzowie, taki krótki poradnik, który być może powinien sprawić, że w naszej głowie zapali się pewna czerwona lampka. Co się dzieje w życiu naszej żony? Co się dzieje w życiu naszego męża? Co się zmienia w ich życiach, że my zaczynamy podejrzewać, że tam może występować zdrada. Jak się zachowuje osoba zdradzająca, pani detektyw?
No przede wszystkim, no dzień dobry na początku. Przede wszystkim pierwszy objaw, który jest zauważalny praktycznie zawsze, to przesadne dbanie o swój wygląd. Czyli tak jak do tej pory mężczyzna czy kobieta potrafili zakładać pierwsze lepsze ciuchy, które mieli pod ręką, to nagle zaczyna się strojenie, kilkukrotne przebieranie przed wyjściem, częstsze kąpiele, częstsze chodzenie do fryzjera czy barbera, siłownia, dbanie o wygląd, suplementy diety i tak dalej, i tak dalej.
Siłownia.
To jest pierwszy objaw. Zaraz za tym pierwszym objawem w grę wchodzi telefon. Tak jak często leżał na stole i można było spojrzeć czy wziąć go do ręki, tak nagle pojawia się blokada na ekranie, nie widać treści przesyłanych wiadomości, a w momencie, kiedy współmałżonek czy partner bierze ten telefon do ręki albo zbliża się, to nagle jest przesadne jego chowanie. Chodzenie z tym telefonem do toalety, do łazienki, kiedy się kąpiemy. To jest drugi objaw też bardzo zauważalny i powinniśmy już podejrzewać, że coś się w naszym związku dzieje.
Słyszałem o takiej sytuacji, zresztą nawet o niej rozmawialiśmy kiedyś, pani detektyw, że żona wzięła do ręki telefon męża, żeby sprawdzić godzinę, po czym on odskoczył, wyrwał, nie, ja ci powiem, jaka jest godzina.
Oczywiście, że tak. To chodzi o to, że no wiadomość jak się pojawia, nigdy nie wiemy, kiedy wskoczy i taka akurat drobna sytuacja sprawdzenia godziny mogłaby stanowić o ujawnieniu zdrady. I to jak najbardziej jest symptomem, na który powinniśmy zwrócić uwagę.
A takie charakterologiczne oznaki, bo ta kwestia troski, czy kwestia zachowania związanego z telefonem, to jest jedna rzecz. Aczkolwiek może nam się wydawać, że jeżeli jesteśmy z kimś 20 lat w związku, no to my znamy czyjeś reakcje. Widzimy, kiedy ten ktoś się złości, kiedy jest szczęśliwy, albo kiedy coś ukrywa.
Ale nie wiemy, jak się zachowuje, kiedy zdradza, bo to często jest dopiero pierwsza sytuacja i te do tej pory znane nam zachowania mogą troszeczkę ulec zmianie. Jeżeli dochodzi do zdrady, to jeszcze jest trzeci symptom. Późniejsze wracanie z pracy bądź wcześniejsze wychodzenie, nagłe znikanie na wiele godzin, delegacje i na to też również powinniśmy zwrócić uwagę.
Delegacje.
Jeżeli do tej pory nie zdarzały się późniejsze powroty z pracy, czy wcześniejsze wychodzenie, to też powinien być objaw, na który powinniśmy zwrócić szczególną uwagę.
Jeżeli mówimy o sytuacjach z osobami zdradzającymi, to częściej symptomem zdrady jest oziębłość małżonka, czy częściej symptomem zdrady jest to, że ten małżonek nagle stał się bardziej troskliwy, bardziej uważny, taki jakby rekompensujący pewne sytuacje, które mogą mieć miejsce w tym jego drugim życiu.
To już jest kwestia charakteru tej osoby, która zdrady się dopuszcza. Bo są sytuacje takie, że jeżeli jest kochanka, ona staje się tą cudowną boginią, a w domu żona jest najgorszą ofiarą życia do wyładowywania negatywnych emocji. Ale są też sytuacje takie, że mąż wtedy wraca z kwiatami i troszczy się o tą żonę, chcąc jej poniekąd wynagrodzić tą zdradę. Także to jest kwestia już charakteru indywidualna, w zależności od tego, jak czuje się zdradzający.
Można powiedzieć, że te argumenty, o których my mówimy, one są bardzo uniwersalne. No, mam 45 lat, zacząłem chodzić na siłownię dla zdrowia, a nie dla kochanki. Telefon, no to jest moja prywatność, telefon służbowy, różne ważne sprawy, przedsiębiorcy, klienci moi dzwonią, no nie chcę, żeby ktoś to oglądał.
Za dużo tych zbiegów okoliczności. Też ja jeszcze dojdę też do powodów, bo zdrada pojawia się bardzo często wtedy, kiedy w związku jest rutyna. I wystarczy, że, nie wiem, współpracownik zaczyna komplementować, czy zapraszać w miejsca, do których się nie chodzi ze swoim współmałżonkiem, to nagle jest to coś innego niż ta wieloletnia rutyna. I to naprawdę od takich drobnostek czasami się zaczyna zdrada, czyli od zwykłego wyjścia, od zwykłego komplementu, otrzymania kwiata czy jakiegokolwiek innego drobiazgu. Jeżeli kobieta w domu jest niedoceniana i ostatni raz dostała kwiaty od swojego męża 30 lat temu, bo zapomina nawet o jej urodzinach, i nagle pojawia się amant, który w pracy przynosi bez okazji czekoladki czy kwiaty, mówi pięknie wyglądasz, to ta kobieta zaczyna być nim zaaferowana i to jest powód, dla którego często do tej zdrady dochodzi.
Jak często zdrada ma podłoże emocjonalne, a jak często zdrada ma podłoże seksualne?
A to zależy, o czym mówimy, o zdradzie męskiej czy żeńskiej.
O tym będziemy mówić w kolejnych wideokastach grupy Averto. Znajdziecie je oczywiście na naszym YouTubie.